Cześć wszystkim! Z tej strony Karina Milchina, jestem architektem wnętrz, a Wy jesteście na kanale Milchina Design. W dzisiejszym filmie pokażę uniwersalne sposoby, dzięki którym można optycznie zwiększyć lub zmniejszyć wysokość pomieszczenia albo jego poszczególnych elementów, a także nieco je poszerzyć. Jeśli macie poczucie, że w danym wnętrzu są pewne mankamenty, te techniki pomogą nieco oszukać Waszą percepcję i poprawić odbiór przestrzeni. Ale powiedzmy to sobie szczerze, nie istnieje cudowny sposób, który fizycznie podniesie sufit, poszerzy korytarz o pół metra albo nie wzbudzi zastrzeżeń u inżynierów i sąsiadów z góry. Niski sufit pozostanie niski, ale można zminimalizować jego przytłaczający efekt, by nie działał tak drażniąco i nie powodował dyskomfortu. W efekcie całe wnętrze będzie wyglądać znacznie korzystniej. Wszystkie metody stosowane w architekturze i designie opierają się na dwóch zasadach. Albo na iluzjach optycznych, czyli oszukiwaniu percepcji, tak byśmy widzieli coś inaczej niż w rzeczywistości, albo na odwracaniu uwagi. Naszym celem jest więc maksymalne ukrycie problemu, unikanie podkreślania wad, a najlepiej przekierowanie wzroku na inne elementy. Iluzje optyczne były wykorzystywane przez architektów już w starożytności, zwłaszcza w Grecji. Celowo zmieniano proporcje elementów, kształt schodów czy ustawienie ścian pod kątem, aby budowle wydawały się bardziej stabilne i monumentalne. Jak działają iluzje optyczne? Dwa najważniejsze i najbardziej interesujące zastosowania iluzji optycznych w architekturze, które przetrwały do dziś i są wykorzystywane we współczesnym projektowaniu, to przede wszystkim perspektywa. Ogromny obiekt, który znajduje się blisko nas, może wydawać się jedynie punktem na horyzoncie, gdy patrzymy na niego z dużej odległości. Im dalej się znajduje, tym bardziej wizualnie się zmniejsza. We wnętrzach często były kolumnady. Mistrzowie starożytnej Grecji stosowali perspektywę w projektowaniu świątyń w bardzo interesujący sposób. Celowo zwężali kolumny ku górze znacznie bardziej, niż wynikałoby to z naturalnych praw perspektywy. Dzięki temu zabiegowi, który przetrwał do dziś i wciąż jest stosowany, kolumny wydają się wyższe, przypominając smukłe pnie drzew. Drugim ważnym zjawiskiem jest irradiacja, termin zaczerpnięty z fizyki. Polega na tym, że w zestawieniu ciemnych i jasnych kolorów ciemne odcienie wizualnie rozpływają się na tle jasnych, wydając się mniejsze, natomiast jasne kolory optycznie się powiększają na tle ciemnych. Dlatego w projektowaniu wnętrz zawsze dąży się do równowagi między jasnymi i ciemnymi plamami. Nie zawsze najlepszym rozwiązaniem jest zastosowanie wyłącznie jasnych kolorów. Kontrast jest kluczowy dla właściwego odbioru przestrzeni. Jak wizualnie poszerzyć pomieszczenie? Przyjrzyjmy się, jak te zasady działają w praktyce. Co można zrobić z wąskimi przestrzeniami, korytarzami, pokojami czy łazienkami?
Jednym ze skutecznych sposobów jest pomalowanie jednej ze ścian na ciemniejszy, bardziej wyrazisty kolor, a drugiej na jaśniejszy. W ten sposób skupiamy uwagę na ciemniejszej stronie, a jaśniejsza wydaje się znikać z pola widzenia. To świetnie sprawdza się w rzeczywistości, ponieważ eliminuje nieprzyjemne uczucie tunelu i klaustrofobicznej ciasnoty. Efekt można wzmocnić, dodając lustro na ścianie. Jeśli nie masz nic przeciwko dużym lustrom w aranżacji wnętrz, najlepiej sprawdzi się tafla bez ramy, sięgająca od podłogi do sufitu. Wtedy prawa ściana optycznie się zmniejszy, co sprawi, że korytarz nie będzie już postrzegany jako jednolita wąska przestrzeń, lecz jako miejsce, w którym można skręcić za róg. Jeśli planujesz ustawić w korytarzu meble, np. pufę lub konsolę, wybieraj jak najwęższe modele, aby nie ograniczać przestrzeni. Przypominam, że nasze biuro od ponad 6 lat zajmuje się projektowaniem wnętrz o dowolnym stopniu złożoności. Pracujemy w Krakowie i na terenie całej Polski. Także obsługujemy klientów z innych krajów, ponieważ mamy w pełni opracowany system pracy zdalnej. Wiemy, jak skutecznie realizować projekty w formacie online. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie w opisie pod tym wideo. Możecie również przejść na naszą stronę i zostawić zgłoszenie na niezobowiązującą wycenę dowolnego projektu, który Was interesuje. Jak optycznie zwiększyć wysokość pomieszczenia? Jeśli sufity wydają się niskie, np. mają mniej niż 2,7 metra, istnieje kilka sposobów na optyczne podwyższenie przestrzeni. Osoby, które interesują się modą i starannie dobierają swoją garderobę, wiedzą, że pionowe pasy optycznie wydłużają sylwetkę, a poziome dodają objętości. Dokładnie ten sam mechanizm działa w aranżacji wnętrz. Jeśli w pomieszczeniu z niskim sufitem zastosujemy pionowe pasy na jednej lub kilku ścianach, może to być wyróżniona ściana w strefie telewizyjnej, różnego rodzaju listwy, panele gipsowe z pionowym reliefem, zagłówek łóżka na pełną wysokość czy żłobienia w tynku. Ważne jest nie tylko stworzenie pionowego wzoru, ale także unikanie dzielenia ściany na poziome sekcje, które mogłyby wizualnie skrócić przestrzeń. Na przykład w niskich wnętrzach warto zrezygnować z zagłówków, zwłaszcza poziomych, a zamiast tego wybrać tapicerowane lub drewniane wezgłowie uzupełnione poduszkami. W pomieszczeniach o niskim suficie istotny jest nie tylko dobór wykończenia, ale także mebli i oświetlenia. Przy wyborze lamp warto zwrócić uwagę na długość zawieszeń. Lepiej zrezygnować z żyrandoli na rzecz płaskich plafonów, natomiast dobrze sprawdzą się długie lampy wiszące przy łóżku, ponieważ podkreślą pionową linię, podobnie jak podłużne kinkiety świecące w górę i w dół. Jeśli chodzi o meble, najlepiej wybierać możliwie niskie meble, ale oczywiście tak, by kanapa czy łóżko nadal były komfortowe. Warto również unikać ustawiania ich wzdłuż ścian, jeśli tylko przestrzeń na to pozwala. Inaczej skracamy wysokość widocznej ściany, przez co sufit będzie wydawał się jeszcze niższy.
Z kolei jeśli pomieszczenie jest małe, ale ma wysoki sufit, np. powyżej 3 metrów, może sprawiać wrażenie nieprzytulnego. W takim przypadku zamiast obniżać sufit konstrukcyjnie, można podzielić ściany poziomo za pomocą kontrastowych kolorów. Wówczas skupiamy wzrok na dolnej części, a górna zlewa się z sufitem, przez co ten wydaje się niższy. To znana technika w klasycznych wnętrzach. Ważne jest również zachowanie odpowiednich proporcji mebli i elementów wyposażenia. Kuchnia, szafy, drzwi powinny być nieco wyższe niż standardowe lub sięgać aż do sufitu. Można także podzielić meble na poziome prostokąty lub dwa kolory, stosując wspomnianą zasadę. Ciemny sufit również sprawi, że przestrzeń będzie wydawała się niższa. Jeśli w wysokim wnętrzu mamy mebel, np. komodę czy kredens, który wydaje się za mały względem ściany, można zastosować pewien wizualny trik. Nie testowałam tego na sobie, ale mówi się, że jeśli zbliża się do nas niedźwiedź czy duży pies, najlepiej przytulić się do drzewa, samochodu czy ściany, aby optycznie wyglądać na większego i zatrzeć swoje kontury. W aranżacji wnętrz działa podobna zasada. Jeśli ustawimy dany mebel na tle o podobnym kolorze, np. ciemny na ciemnym lub jasny na jasnym, problem staje się mniej widoczny, a my odbieramy całość jako duży prostokąt zamiast pojedynczego małego przedmiotu. Jak optycznie powiększyć pomieszczenie? Jeśli planujesz remont od podstaw i zakup mebli, to w przypadku wysokich pomieszczeń warto wybierać meble nieco wyższe niż standardowe. Co jeszcze można zrobić? Można popracować nad szerokością i głębokością wnętrza. To przydaje się zarówno przy wysokich sufitach, jak i standardowych, jeśli chcesz optycznie zmienić proporcje przestrzeni. Na przykład, jeśli ścianę znajdującą się najdalej od nas pomalujemy na ciemniejszy lub bardziej nasycony kolor, będzie się wydawać bliżej. To dobrze działa w podłużnych pomieszczeniach, ale niezbyt wąskich. Jak kolor wpływa na przestrzeń? Ciepłe odcienie, takie jak żółty czy pomarańczowy, optycznie wysuwają się do przodu w porównaniu z chłodnymi i neutralnymi barwami, które z kolei wizualnie się oddalają. Jak to działa w przypadku proporcji wnętrz? Zasada w pewnym stopniu się rozszerza. Ściany w ciepłych kolorach będą wydawały się bliżej, przez co całe pomieszczenie będzie wyglądać na nieco mniejsze, natomiast chłodna paleta kolorystyczna optycznie je powiększy. Nie mogę też nie wspomnieć o różnych trikach optycznych. Iluzje często stosuje się w nowoczesnym designie jako osobny zabieg artystyczny. Szczególnie ciekawie wyglądają w przestrzeniach publicznych i biurach. Ale w domu nie jestem pewna, bo tu jednak chcemy się zrelaksować, a nie testować nasz mózg na optycznych łamigłówkach.
Do takich trików należą wszelkie imitacje, iluzoryczne podłogi, tapety 3D i tym podobne. Osobiście uważam, że są za dość dyskusyjne i rzadko je stosujemy. Istnieją jednak bardziej subtelne sposoby na optyczne powiększenie przestrzeni, a najważniejszym z nich jest stworzenie dodatkowej perspektywy, o której wspomniałam na początku. Można to zrobić za pomocą dużego obrazu z wyraźnym efektem głębi lub fototapety, która otwiera przed nami dodatkową przestrzeń. Warto jednak uważać z takimi rozwiązaniami. Choć działają, mogą wyglądać zbyt sztucznie i być zbyt oczywiste. Perspektywy można także uzyskać za pomocą luster. Najlepiej sprawdza się cała lustrzana ściana bez ramek, która daje efekt dodatkowej głębi, ale nie wprowadza wizualnego chaosu. Warto jednak zwrócić uwagę na to, co dokładnie będzie się w niej odbijać. Lepiej nie umieszczać w pobliżu dużych lamp, bo wtedy zamiast jednej będą cztery, a już na pewno nie montować kinkietów bezpośrednio na lustrze. Ale to wszystko też zależy od Waszego gustu i Waszych preferencji. Różnego rodzaju podświetlenia również mogą dać wrażenie, że za ścianą lub na kolejnym piętrze znajduje się dodatkowa przestrzeń, z której wydobywa się światło. Ciekawie wyglądają świetlne panele, listwy czy podświetlane kasetony, które imitują naturalne światło przenikające przez matowe szkło. Efektownie prezentują się także witraże sięgające od podłogi do sufitu. Jednak w zbyt dużej ilości, np. w formie całkowicie podświetlanego sufitu lub ogromnej witrażowej ściany, mogą wyglądać mniej wiarygodnie i trochę teatralnie. Napiszcie w komentarzach, jak moglibyście wykorzystać te techniki we własnych wnętrzach. To świetna okazja do wymiany pomysłów i inspiracji. Nie zapomnijcie zostawić lajka i kliknąć dzwoneczka, żeby YouTube pokazał Wam kolejne wideo na czas. W komentarzach możecie również zostawić propozycje tematów dla kolejnych wideo. Do zobaczenia w następnym filmie.